Już jest duży, już raczkuje. Ze starszym też się wybawiłam dinozaurami, jest wielkim fanem dinozaurów, więc troszeczkę tak odsapnęłam, wybawiłam się z dzieciakami. Zakończony remont. <laughs> Bardzo bym chciała. Zamówienko Sinsaya, to co mówiłam. Spodnie, takie ala lniane. To oczywiście kolekcja plus size. Sukienka, sukienka i sukienka i sukienka. Także będzie się działo. Przyszło też drugie zamówienie. Zamówienie dla chłopaków i dla bąbelków. No to dla bąbelków to tak, t-shircików pozamawiałam. O, taki fajny cute, o Batman. Zobaczcie, to jest wszystko na licencji bardzo fajnej jakości. Bawełenka, więc takie słodziaśne. Marvel. To jest taki t-shircik. Taki t-shircik z małymi Marvelkami, z małymi po prostu, nie, DC, przepraszam. To jest DC, bo to jest wszystko na tej licencji, więc takie t-shirciki, więcej, jeszcze więcej super bohaterów. Oczywiście musi być Psi Patrol t-shirty, więc raczej tutaj takich t-shircików pozamawiałam. Dinozaury. Kacper uwielbia dinozaury, więc tak. Proszę bardzo. Taki niebieski. Czy on ma jakiś nadruk na plecach? Tak mi się wydawało. O tak. Tak, ma. A to w ogóle z długim rękawem, z białym długim rękawem. I jeszcze jeden dinozaur. Dinozaur dla Kacperka. Pod spodem są jeszcze shorty. Zamówiłam shorty już tak wakacyjnie, słuchajcie. Stwierdziłam, że no już się pojawiają kolekcje. Ceny już są dowalone, więc shorciki. Takie materiałowe, takie ala jeansowe, ale jednak na gumce, to jest ważne. A takie niebieskie, takie beżowe. To oczywiście mój mąż będzie mierzył, bo to dla mojego męża zamówienie. I trochę takich t-shircików białych, takich jaśniejszych na właśnie wakacyjnych. A jeszcze jedne shorty. Jeszcze jedne shorty takie czarne, sprane z dziurami. No, z takimi przetarciami. No nie wiem. Nie wiem, czy to mój mąż zaakceptuje. Nie wiem, czy w ogóle wejdzie. Być może, jeżeli nie mąż, to syn. Takie aktualnie mają rozmiary, że jak jesteś za mały na mojego męża, to jest idealne na mojego syna. Jak jesteś za duży na mojego syna, to jest idealne na mojego męża. No idealnie, więc takie to jest zamówienie. I co ja jeszcze zamówiłam? Słuchajcie. Talerzyki.
Jednego już otworzyłam. Zamówiłam talerzyki, były na wyprzedaży, a u nas wyszło trochę talerzyków deserowych. No, słuchajcie, takie zupełnie proste. Białe z złotą obwódeczką dookoła. Nie chciałam jakiegoś świrowania, nie chciałam w jakimś konkretnym kolorze. One tutaj mają podaną cenę, że 13 zł. Nie, one kosztowały 3 albo 4 zł. 3 albo 4 zł sztuka, więc takie właśnie, wiecie, na kanapeczkę, na jakąś sałateczkę, na jakieś nawet ciasto, po prostu no po świętach tak stwierdziłam, że jest tego mało po prostu, a trochę wyszło, trochę się zbiło, więc już nie chciałam całego zestawu kupować, tylko dokupiłam takich talerzyków. No, więc takie zamówienie kolejne, tak jak ja wam mówię, no ja w Sinsayu to przynajmniej raz w miesiącu zamówienie muszę zrobić.
Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what the hell were you thinking then when you kissed your lips? Now I'm kinda glad you did. 'Cause
Zapraszam na projekt denko, czyli puste opakowania po kosmetykach i wszystko to, co skończyłam w kwietniu. I to, co się pierwsze rzuca w oczy, to maska profesjonalna Isana, Professional. Maska do włosów czarny, bez i truskawka. Bardzo fajnie pachniała i kocham to otwieranie. Kocham to otwieranie w ten sposób. Bardzo dobrze mi się z niej korzystało, z tego słoiczka. I no nawilżająca, no fajna, no nie przepłacasz za taki produkt, a działa naprawdę fajnie, ujarzmia, nawilża, bardzo spoko. Wiadomo, że Balea musi być. Proszę bardzo, taki zapach. Wykończony jeszcze jest z Trickle Moon krem do rąk. Taki bardzo był bawełniany zapach. Wykończony też peeling do skóry głowy z Only Bio. Taki bardzo piaskowy, taki bardzo pestkowy, no ale przyjemny. Wykorzystałam, bardzo fajny. Lirene Spicy Chocolate, kojący balsam do ciała. Słuchajcie, to pachnie naprawdę jak czekolada, to pachnie jak Coś, co chce się zjeść. Bardziej orzechowo, bardziej tak orzechowo-czekoladowo. Normalnie za każdym razem, jak to otwieram, to mam ochotę zamoczyć palucha i po prostu to zjeść. Naprawdę bardzo, tu jest I'm Delicious, naprawdę bardzo smakowicie pachnący balsam do ciała, ale się kleił. Więc dobrze, że go wykończyłam teraz. Kończy się sezon jakby naklejące balsamy, teraz tylko te, które się w 100% wchłaniają. Jeszcze jeden balsam wykończony. Taka miniaturka oczywiście z The Body Shop Moringa. Jeden z moich ulubionych zapachów. No fajny, fajny, fajny. Co jeszcze wykończone? Kolorówka tutaj Kiko, puder Kiko Milano. Mam kolejne opakowanie, bardzo ładne opakowanko. To jest niby transparentny, ale jednak on trochę przyciemniał podkład. Nie przeszkadzało mi to, bo korzystałam z niego tylko wtedy, kiedy nagrywałam, tylko wtedy, kiedy potrzebowałam, żeby jednak te lampy się nie odbijały od twarzy, więc bardzo mi się fajnie sprawdził. Wiedząc, jak działa, myślę, że mogę polecić. Wykończony też Hagi, ten Fez, cykluczuły krem do twarzy. Tutaj była informacja, że trzeba go używać na początku cyklu w fazie menstruacyjnej, wtedy kiedy skóra jest bardzo przesuszona i wtedy on jest bardzo nawilżający. No ja go używałam cały czas. On ma 30 ml. No słuchajcie, skończył się w zastraszającym tempie. No chyba po miesiącu. Po miesiącu używania używałam go na noc, się wykończył, więc uważam, że no powinien być tutaj 50 ml spokojnie. Nie wiem, czy to miało jakiś sens, używanie go w konkretnej fazie cyklu menstruacyjnego. No nie wiem, używałam go nie patrząc na to zupełnie. Wykończyłam półlitrową odżywkę do włosów Color Protect Professional Express Treatment z Roney. Jest to odżywka, ona była chyba w kolorze różowym, tak, w kolorze różowym. Jest to odżywka bez spłukiwania, którą używam wtedy, kiedy nie mam ochoty, nie mam czasu nakładać maskę i po tej odżywce robią się te moje wspaniałe fale. Wspaniałe fale surferskie. Mam jeszcze drugą wersję niebieską i myślę sobie, że wrócę do niej, bo czy na wakacje, czy właśnie ten okres teraz wakacyjny, kiedy ja psikam sobie włosy i nie będę ich pewnie suszyła, one same będą wysychać, to te surferskie fale się będą robić, więc polecam serdecznie. Ona kosztuje, nie wiem, dyszkę, 15 zł, pół litra. Dezodorant Fa, nie wiem, zwyklak, nie mam do powiedzenia nic na jego temat. I wykończone dwa podkłady, właściwie to tutaj mamy krem CC, numerek 01, o Jezus, numerek 01, taki po prostu codzienniak do wyrównania kolorytu, bardzo spoko.
I Reverse Fix Matte Makeup, też jakiś super jasny kolor. O, 30 Natural Beige, więc może nie taki jasny, ale był jasny i ja go używam do rozjaśniania podkładów, więc też całkiem przyjemny, ale rzeczywiście bardzo matowił tą skórę. Rzeczywiście ona była taka bardzo pudrowa, nawet po prostu po nałożeniu tego podkładu. Więc tyle wykończonych rzeczy w kwietniu. Nie wiem, czy dużo, czy mało. Nie wiem, no to długo, z tego to długo korzystałam. Myślę, że za 2-3 lata jak nic.
I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. She thought she could tear us apart when she kissed your lips. Oh, what a plot twist.
Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Na przebitkach mogliście zobaczyć, że byliśmy u bąbelków. Właściwie to nie widzieliście, że byliśmy u bąbelków, ale byliśmy. Byliśmy na szybkiej kawce u dzieciaczków. Wybawiłam się jak nie wiem co, za wszystkie czasy. Dawno nie byliśmy, bo to a to chorzy byli oni, a to chorzy byliśmy my, a to po prostu gdzieś tam po prostu terminy nam nie bardzo pasowały, więc teraz w ten po prostu weekend majowy byliśmy u bąbelków w odwiedziny mojego chrześniaka. Już jest duży, już raczkuje. Ze starszym też się wybawiłam dinozaurami, jest wielkim fanem dinozaurów, więc troszeczkę tak odsapnęłam, wybawiłam się z dzieciakami, więc byliśmy w odwiedziny. Remont na górze trwa, właściwie można powiedzieć, że już został że zakończony remont. <laughs> Bardzo bym chciała, nie no, zakończone jakby zostało ściąganie tej wylewki, teraz zostało tylko znoszenie tych worków. A tutaj historia z tymi workami jest taka, że tak znosimy je po schodach i to jest po prostu wielka po prostu masakra i ja wiem, że są wsypy i my też mieliśmy pomysł na to, żeby syp zainstalować na górze i po prostu, żeby to wszystko zjeżdżało przez taką rurę, ale niestety mamy za małe okno. Mamy niestety za małe okno na strychu do tego, żeby zainstalować taki syp. W ogóle mamy okno, które zostało pewnie zniszczone przy tym wszystkim, także roboty trochę było jednak. U mojej mamy też już się zaczęło, więc weekend majowy można powiedzieć, że to jakby odkreślony i nie zagrillowaliśmy, nawet nie zagrillowaliśmy ani razu, ale muszę wam powiedzieć też, że grillowanie na siłę nie jest dla mnie żadną przyjemnością, absolutnie nie jest dla mnie żadną przyjemnością. Czekam na ten czas, kiedy będzie ciepło, kiedy będziemy mogli usiąść rzeczywiście wieczorkiem, może z jakimś lekkim sweterkiem, wiadomo, nie szalejmy, ale nie, że po prostu jest zimno i trzeba w kurtkach siedzieć, bo trzeba zapalić grilla. Dla mnie to nie jest przyjemność, absolutnie, siedzenie na zewnątrz, jak jest zimno i z przymusu, więc czekamy na tą lepszą pogodę Czekamy na lepszą pogodę i wtedy odpalimy grilla. Wtedy zaczniemy sezon grillowy. A jak już zaczniemy, to już nie będzie końca. Na zewnątrz nam się już ładnie zazieleniło, już nie mogłam się tego doczekać, ale już się zagęściło, już coraz więcej tych liści powychodziło, także bardzo fajnie. Bardzo fajnie, już to wygląda coraz fajniej. Tutaj ile pokrzyw. Tutaj ile pokrzyw już urosło, no po prostu cudnie. No uwielbiam, uwielbiam, jak już się robi właśnie tak zielono. Wtedy jest po prostu ładniej, nie jest tak ponuro. Pozytywniej. Zabieram się za nagrywanie, mierzymy i mam kilka nowości z cellbes. To, co Wam chcę pokazać, to, co już Wam się tutaj pewnie wrzuca w oczy, to ta zielona sukienka. Zielona sukienka, to co się rzuca w oczy, to na pewno takie tuniczki. Takie tuniczki. O, tu jest taka tunika granatowa z haftem. I jeszcze taka tunika. Jezu, jakie kolory. Jakie kolory, jak to wszystko pięknie wygląda. Kocham. Kocham. Oczywiście przyszły mi jeszcze te dwie rzeczy, które zamieniałam. Zamieniałam, bo były na mnie za małe. Za małe, po prostu ta sukienka taka paisley zamieniałam na większą i zamieniałam ten różowy taka bluzo, sweterek zamieniałam na większe, także takie zamówionko przyszło, a jeszcze tu się ukryła jedna kieca. Kieca, która jest różowo-czerwona i aparat nie wyrabia. Aparat nie wyrabia z wyostrzeniem. No fajna, fajna. Także już niedługo powinno się coś pojawić.
Kącik mola książkowego.
Halo, witajcie, zapraszam na szybki kącik filmowy i książkowy. Podsumowanie książkowe wrzucę Wam tutaj z boku, zobaczycie, co doczytałam, co opowiadałam Wam o Marii Peszek, Nakurwiam Zen. Reszta książek była taka w porządku, nie bez szaleństwa, nic mnie nie ruszyło. Porno było w miarę spoko, było ciekawe. Książka opowiadała o pracy w tej branży, a reszta była taka sobie, więc nie będę się tutaj rozwodziła. To, co oglądnęłam, to były Pogromcy Duchów, Farma Clarksona, wspominałam, Sukcesja, która mnie w ogóle nie porwała, Gdzie diabeł nie może tam baby pośle, dwie części w ogóle jakoś tak to też mnie nie porwało, też szaleństwa nie zrobiły Cinderella, wpieprzyłam się w musical i ja musicali tak Tak średniawo, Seks w Wielkim Mieście, sezon 3, 4, 5 i 6. To było takie na odmurzenie, to było takie przypomnienie sobie tych odcinków, bardzo, bardzo przyjemne. Śniegu już nigdy nie będzie, polski film, właściwie to o niczym, nuda. I Kto się śmieje ostatni na Prime Video, na Amazon Prime Video, wspominałam o tym, bardzo fajny program, polecam też na odmurzenie. I tak zmieściłam się prawie w 1,5 minuty.
Kącik mola książkowego.
Now you adore me, adore me. Go ahead now. Adore me, adore me. Oh.